Historia Wojtka Szczęsnego w reprezentacji Polski nie od samego początku była tak bajkowa jak obecnie. Latami podważano jego miejsce w pierwszej jedenastce, a głosy krytyki przeciwko Szczęsnemu ciągle narastały po każdych kolejnych turniejach, gdzie kibice coraz to bardziej nalegali, by jego kosztem wybrać Łukasza Fabiańskiego. Tak naprawdę dopiero na ostatnim turnieju w Katarze Wojtek odpłacił się trenerom i kibicom za cierpliwość, bo pierwszy raz w jego kontekście nie mówiliśmy o dramacie w postaci czerwonej kartki, kontuzji czy wpuszczonego farfocla, a o fenomenalnej postawie, bez której awans z grupy zwyczajnie nie byłby możliwy. Po poprzednim meczu z Walią również śmiało można nazywać go bohaterem naszej kadry. Popisał się kilkoma fenomenalnymi interwencjami oraz przede wszystkim obronił decydującego karnego, dzięki czemu to my, a nie Walia, zameldujemy się latem u naszych sąsiadów. Wpadki przyćmiewały jego dobre występy i przez wielu już dawno powinniśmy go skreślić. Jak dobrze, że tak się finalnie nie stało. W tym filmie chciałbym zaprosić was nie na historię, a drogę Wojtka Szczęsnego od jednego z najmniej lubianych piłkarzy reprezentacji Polski do ministra obrony narodowej i wielkiego bohatera. Przygoda Szczęsnego z pierwszą reprezentacją rozpoczęła się w 2009 roku, kiedy Szczęsny miał zaledwie 19 lat. Był wypożyczony do Brentford, a grali oni dopiero na trzecim szczeblu rozgrywkowym w Anglii. Wtedy zadebiutował w towarzyskim spotkaniu z Kanadą. Był powoływany praktycznie zawsze, choć nie za każdym razem mógł liczyć na miejsce w pierwszej jedenastce. Już od roku 2011 jego największym rywalem o miejsce między słupkami był Fabiański. Wówczas wspólnie grali w Arsenalu z taką różnicą, że Łukasz z racji na swój wiek i doświadczenie znacznie częściej meldował się w pierwszej jedenastce. Kontuzja Fabiańskiego pod koniec sezonu pozwoliła Szczęsnemu wywalczyć pierwsze miejsce w składzie Arsenalu oraz reprezentacji Polski i tak do dziś pomimo różnych selekcjonerów to zazwyczaj na nim kończył się ostateczny wybór. W tym samym czasie w najlepsze trwały przygotowania do Mistrzostw Europy rozgrywanych w Polsce i na Ukrainie. Oczekiwania odnośnie Euro 2012 w naszym kraju były ogromne. Liczono na minimum wyjście z grupy, która to przecież w żadnym wypadku nie była trudna, bo w końcu mierzyliśmy się z Grecją, Rosją oraz Czechami. To była grupa marzeń idealnie pod to, by zrobić niemałe zamieszanie. Dziś, gdy spojrzymy na kadrę z tamtych lat, zauważymy gołym okiem, że była ona znacznie słabsza od obecnej, ale w tamtych czasach była to jedna z najlepszych drużyn od lat. Posiadaliśmy kilku piłkarzy, którzy grali w silnych europejskich klubach i może nie była to topka, ale wciąż mówiliśmy o ciekawej odmianie względem poprzednich turniejów. Euro 2012 otworzyliśmy pierwszym spotkaniem z Grecją. Już w 16 minucie Lewandowski po dośrodkowaniu Błaszczykowskiego zamienił gola na bramkę. Mecz układał się nam wyśmienicie. Własny stadion, bramka strzelona już po kwadransie, Grecy byli bardzo stłamszeni naszymi atakami, a gdyby tego wszystkiego było mało, to już w 44 minucie Sokratis wyleciał z boiska za drugi żółty kartonik. Wystarczyło tylko dowieść korzystny wynik do końca i nic nie zepsuć. Zapewne gdyby tak się stało, to wtedy wyszlibyśmy z tej grupy. Wszystko wskazywało na to, że mamy mecz pod naszą kontrolą. No może i mieliśmy, ale tylko do 10 minut drugiej połowy. Wtedy Grecy zdołali wyrównać stan spotkania, a prawdziwym gwoździem do trumny okazało się to, co stało się 15 minut po golu. Strzelec pierwszej bramki dla Greków wyszedł sam na sam z naszym bramkarzem. Szczęsny próbował ratować wynik, więc zdecydował się poświęcić i sfaulować przeciwnika na czerwoną kartkę.
Wojtek od początku tego meczu wyglądał, jakby nie radził sobie z presją całego wydarzenia. Przypominam, że w tamtym momencie miał on zaledwie 22 lata. W bramce zastąpił go Tytoń i to on później został bohaterem reprezentacji Polski, ratując nam korzystny wynik. Czerwona kartka wykluczyła Wojtka z kolejnego spotkania przeciwko Rosji, a z Czechami trener Smuda nie zamierzał już mącić i w meczu o wszystko znowu konsekwentnie wystawił Tytonia. Czechy pokonały nas wynikiem 1-0 i tak legendarny oraz historyczny turniej dla Polski musieliśmy skończyć już po trzech meczach w totalnie kompromitujących okolicznościach. Prawdopodobnie zrażenie się po turnieju do postaci Szczęsnego przeszło i również na naszego nowego selekcjonera Waldemara Fornalika, który wolał stawiać na Artura Boruca, a Wojtek przez większość eliminacji do Mistrzostw Świata w Brazylii przesiedział na ławce rezerwowych. Na mundial ostatecznie nie pojechaliśmy, kończąc w tabeli eliminacyjnej na dopiero czwartym miejscu. Wyżej od nas była Czarnogóra, Ukraina oraz Anglia. Sytuacja Szczęsnego rażąco zmieniła się od zwolnienia Fornalika i przejęcia sterów w kadrze przez Adama Nawałkę. Trener wprost zakomunikował, że trójka naszych bramkarzy zostanie zmuszona do rywalizacji między sobą, a on sam póki co nie ma jeszcze swojego oczywistego faworyta. Tak naprawdę to ten stan był zachowany do końca jego kadencji. Przez cały czas jej trwania nie odchodziło od nas dyskusje, kto powinien stanąć między słupkami i dlaczego warto postawić na jednego, a zrezygnować na przykład z drugiego. Nawałka od pierwszych spotkań zaczął stawać na szczenę i chyba najbardziej decydującym występem okazał się być ten w spotkaniu, gdzie pokonaliśmy Niemców pierwszy raz w naszej historii wynikiem aż 2-0. To Szczęsny został uznany za jednego z bohaterów, mimo że po latach sam twierdził, że większość strzałów leciało w jego kierunku i tak naprawdę na to miano nie zasłużył. W drugiej połowie bramkę przejął Fabiański. Zapewne znacząco do tego przyczyniła się postawa Wojtka w klubie, gdzie jego kariera wydawała się po wielkim i obiecującym początku nagle zniżkować. Wojtek również w tamtym momencie zamienił ukochany Arsenal na nieco słabszą Romę, po tym gdy u kanonierów stracił pierwsze miejsce w składzie. Tak naprawdę w mediach do samego turnieju nie było pewne, kto zostanie pierwszym bramkarzem. Dyskutowano nad tym, kto będzie lepszym wyborem, nie zapominano o tym, że to być może faul popełniony z Grecją zdecydował o takim, a nie innym wyniku na Euro 2012. Pewnym sygnałem mogły być mecze towarzyskie przed turniejem, gdzie to Wojtek był wystawiany w pierwszym składzie. To później okazało się być prawdą. Przed Euro 2016, podobnie jak w 2012 roku, i tym razem oczekiwania wobec kadry były wysokie, z tym, że teraz chciano znacznie więcej. Mieliśmy ze sobą bardzo udane eliminacje do Euro. Dało się wyczuć, że ta drużyna była kolektywem, że była jednością i mamy realne szanse, by pokazać coś więcej. Czarnym koniem całych rozgrywek nazywały nas media nie tylko z Polski, a i też z zagranicy. Wyjście z grupy miało być planem minimum, a to, co stanie się później, niech o tym już zadecyduje los. W pierwszym meczu spotkania zmierzyliśmy się z Irlandią Północną. Idealny rywal na wdrożenie się w turniej i do nabrania pewności siebie. Spotkanie wygraliśmy 1-0, a Szczęsny zagrał naprawdę dobre spotkanie. Problem jednak w tym, że w trakcie doznał kontuzji uda, która już na tym etapie zakończyła jego turniej. Całe Euro mimo tak pięknej pisanej historii Wojtek musiał obejrzeć z trybun albo ze szpitala. Kolejny raz szczęście mu nie sprzyjało. Jego pozycję w bramce zajął Fabiański, a wszystko idealnie wyszło po myśli Nawałki, który w jednym momencie przygotowywał dwóch bramkarzy I nikt z nas nie musiał drżeć przed tym, co pokaże Łukasz. Fabian został uznany za jednego z najważniejszych piłkarzy tamtych rozgrywek i ponownie to nie Szczęsny, a inny bramkarz zasłużył na miano bohatera, mimo że to Wojtek startował z pole position. Pamiętam to do dziś, jak od tamtej chwili bardzo mocno podważano sens występów Wojtka w pierwszym składzie. Twierdzono, że Fabiański po takim turnieju powinien być jedynką, a Szczęsny albo znowu popełni rażący błąd, albo znowu się połamie. Mimo że dziś brzmi to absurdalnie, to jednak te głosy okazały się po części prawdą, o czym powiem zaraz, przechodząc do mundialu w Rosji. Na jakiś czas Nawałka zrezygnował z Wojtka. Ten rozegrał tylko 4 pierwsze mecze eliminacyjne, a resztę dokończył już Łukasz, po czym mogliśmy wnioskować, że to on będzie od teraz numerem 1. Ciężko stwierdzić, dlaczego końcowo doszło do zmiany i na mundialu w 2018 roku nie był głównym bramkarzem. Bo tak, ponownie Szczęsny zaczął turniej od bycia numerem 1. Być może rozchodziło się o grę w klubie. Fabian był pierwszym bramkarzem, ale jego Swansea spadło wtedy z ligi. Szczęsny natomiast grał na zmianę z Buffonem, ale miał na swoim koncie liczne świetne występy i wydaje mi się, że to właśnie ten fakt był kluczowy dla trenera Nawałki do postawienia na niego, a nie na Fabiańskiego. Mundial zaczęliśmy od spotkania z Senegalem. Jak już wcześniej mówiłem o pompowanym baloniku i wielkich oczekiwaniach, to boom wokół mistrza świata w Rosji był nieporównywalnie większy. Po dobrym turnieju we Francji nasza wielka reprezentacja miała dopiero tak naprawdę pokazać, na co ich stać. Wielu kibiców liczyło na trzecie miejsce, bo uważano, że to ostatni tak wielki turniej z tą generacją piłkarzy, w którym będziemy mieli jakiekolwiek szanse na sukces. Bardzo szybko i głośno cały balonik pękł i to jeszcze w tak drastyczny sposób. Mecz z Senegalem zniszczył nam całą drużynę. Wyglądaliśmy blado, a wokół reprezentacji momentalnie zrobił się stary, dobrze znany nam klimat przegrywów. Wygląda to trochę tak, jakby nagle stracili całą pewność siebie, jakby ktoś obudził ich ze snu o brązie zimnym kubłem wody na łeb. Co istotne, był to kolejny pierwszy mecz na wielkim turnieju, po którym Szczęsny był w centrum uwagi i to nie w kontekście pozytywnym. Tym razem nie przez czerwo czy kontuzję, a fatalne zachowanie przy bramce dla Senegalu. W głowie mam tylko ciągle słowa pana Dariusza Szpakowskiego.
Co myśmy zrobili, Jezus Maria?
Za błąd odpowiadał w głównej mierze Janek Bednarek, ale to również i Wojtkowi dostało się nie mniej. Oczekiwano od niego znacznie lepszego zachowania, biorąc pod uwagę fakt, że był tak bardzo doświadczonym bramkarzem. Gol po błędzie dał prowadzenie Senegalowi na już 2-0. W 86 minucie Krychowiak strzelił honorowego i na tym tak naprawdę skończył się nasz pierwszy mecz. W meczu o wszystko zmierzyliśmy się z Kolumbią, od której dostaliśmy baty, bo przegraliśmy wynikiem aż 3-0 i tak z reprezentacją Japonii zagraliśmy już tylko i wyłącznie o honor, a między słupkami dano pograć trochę Fabiańskiemu. Wróciliśmy z turnieju, zmienił się trener, a wciąż niezmiennie już kolejna głowa z rzędu nie potrafiła zadecydować jednoznacznie, na kogo finalnie postawić. Za krótkiej kadencji Brzęczka rywalizacja nadal trwała i ci kolejni raz rozgrywali prawie po połowę możliwych spotkań. Trenerem, który postawił jasną deklarację, kto będzie numerem 1, był Paulo Sousa, który prowadził naszą kadrę na Euro 2020, oraz przez znaczącą część eliminacji do mundialu w Katarze. Występ Szczęsnego w 2021 roku był bez większych fajerwerków. Polska straciła na turnieju 6 bramek, ale nasza grupa nie należała do najłatwiejszych. Wychodziliśmy bardzo ofensywnie i w spotkaniu, w którym straciliśmy tych bramek najwięcej, postawiliśmy wszystko na jedną szalę, czyli zwycięstwo. Trudno się dziwić, że tyle bramek wpadło do naszej siatki. Rywalizacja między bramkarzami skończyła się na dobre dopiero właśnie po tym Euro, bo wtedy Fabiański ogłosił koniec swojej reprezentacyjnej kariery. Wojtek od tamtego momentu do dziś nie ma klarownego rywala w bramce i jest póki co niekwestionowanym numerem 1. Eliminację do Mistrzostw Świata w Katarze zakończyliśmy zwycięstwem w barażach nad Szwecją. W międzyczasie zdążył zmienić się nam trener, bo siwy bajerant stwierdził, że lepiej będzie mu się żyć w Brazylii. Na turniej do Kataru jechaliśmy już bez większych oczekiwań. Był to idealny czas dla Wojtka Szczęsnego, by odkupić się za wszystkie poprzednie lata i zostać bohaterem naszej kadry. Tak też faktycznie się stało. Gdyby nie fenomenalna postawa naszego bramkarza, zapewne ten turniej byłby jednym z najgorszych w całej naszej historii. Nie mieliśmy absolutnie żadnych argumentów do tego, by walczyć z rywalami, a o mizernej grze naszej reprezentacji najlepiej świadczy fakt, że pierwsze spotkanie z Meksykiem zostało nazwane najgorszym meczem całego turnieju. Nie najgorszym meczem Polski na turnieju, tylko najgorszym meczem całego mundialu w Katarze. Jeżeli jednak kibice myśleli, że to chwilowy napływ formy i Szczena zatrzyma tylko Meksyk, to bardzo mocno się pomylili. Najważniejszy mecz rozegraliśmy dopiero w drugiej kolejności. Tam zmierzyliśmy się z Arabią Saudyjską. Z tą samą Arabią, która wyrosła na niespodziankę po tym, gdy w pierwszym meczu na mistrzostwach pokonała Argentynę, która była murowanym faworytem do zwycięstwa. Pierwsza bramka w spotkaniu padła w 39 minucie. Stało się tak po uderzeniu Zielińskiego. Już 6 minut później mogło dojść do remisu, bo w polu karnym został sfaulowany jeden z zawodników Arabii Saudyjskiej. Szczęsny zachował się fenomenalnie i obronił ten rzut karny, a Lewy podwyższył później wynik spotkania na 2-0. Gdyby nie świetna postawa Szczęsnego, to ten mecz skończyłby się w najlepszym wypadku remisem. Szczęsny bronił jak w transie i już wtedy, po tych dwóch spotkaniach, wyrósł na idola w większości polskich domów. Trzecie, decydujące spotkanie o naszym awansie rozegraliśmy z Argentyną. Cel był prosty: stracić jak najmniej bramek i awansować przez korzystny bilans. Było to jedno z najgorszych spotkań naszej reprezentacji od niepamiętnych czasów, ale po raz kolejny awans wybronił nam Szczena. Przegraliśmy to spotkanie, ale jak na potencjał rywali to zaledwie 2-0, a na swoim koncie Wojtek miał obronę rzutu karnego strzelanego przez Messiego. Jego postawa fascynowała cały świat i ciężko było przechodzić obok niego obojętnie. To ewidentnie był jego turniej życia i na sam koniec kariery to pewnie tam myślami będziemy wracać najczęściej. Fajnie, że w takiej postawie pokazał się u schyłku swojej kariery, bo z tego zostanie w głównej mierze później zapamiętany. Grzeszki z Rosji czy Polski zostały już mu dawno zapomniane. To wciąż jednak nie koniec tej pięknej historii. Czas przenieść się do teraźniejszości. Mimo że przez cały film buduje narrację, że Szczena najbardziej w tym momencie przysłużył się naszej reprezentacji, to jednak warto pamiętać, że w eliminacjach do Euro 2024 miał na swoim koncie kilka błędów, które można by było bez wątpienia mu wytknąć. Zresztą kto ich nie miał? Cała drużyna grała fatalnie i oczywiście nie wyjście z takiej grupy eliminacyjnej nie stało wyłącznie po jego stronie, ale było wiele momentów, gdzie mógł zachować się lepiej i obronić dla nas cenne punkty. Potężny Wojtek woli jednak zaskakiwać w spotkaniach dla nas bardzo ważnych. W ostatnim meczu z Walią wszedł na wyżyny swoich możliwości i nie dość, że przez cały mecz bronił fenomenalnie, wyciągał piłki, które wydawałoby się, że są nie do wyciągnięcia i był jedną z najważniejszych postaci drużyny, to jeszcze w decydującej serii jedenastek obronił karnego i został naszym bohaterem. Dzięki temu to my, a nie Walia, pojedziemy latem do Niemczech. Szczęsny w ostatnim czasie stał się synonimem naszych zwycięstw. Kojarzy się ze wszystkimi mniejszymi i większymi sukcesami reprezentacji Polski. Ta opinia o jego grze trzyma się od mundialu w Katarze, hype po ostatnim spotkaniu tylko i wyłącznie narasta. Fenomenalnie patrzy się na takie historie, gdzie ktoś od zera wzrasta na poziom bohatera i wielkiej gwiazdy. Tym wszystkim, co dokonał dla Polski, po prostu mu się należał taki moment chwały i miejmy nadzieję, że swoją wysoką dyspozycję utrzyma i również za kilka miesięcy, bo z takim bramkarzem w gazie możemy namieszać i wyrwać kilka cennych punktów. Sympatii dodał mu fakt, że zarówno po Mistrzostwach Świata w 2022 roku, jak i po nieudanych barażach Wojtek nigdy nie próbował wywyższać się i stawać na piedestale, a wprost komunikował, że nasza gra nie powinna nikogo cieszyć i nadal mamy przed sobą jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy. Jeden z nielicznych kadrowiczów z prawdziwymi jajami, który nigdy nie cukrował, a mówił wprost, jak widzi daną sytuację. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, mówił do Was Jerzyk, mówił do Was Świat Futbolu. Zapraszam na mój ostatni filmik o złotych czasach reprezentacji Polski. Do następnego i siemano.